Czas na kolejny odcinek Pieszo przez Małopolskę. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Proszę Państwa, po naszej prawej stronie miejscowość Podpolichno. Wcześniej była taka droga w prawo. Gdybyśmy nią poszli, to na moście na rzece zobaczylibyśmy młyn z dziewiętnastego wieku. My tymczasem cały czas szlakiem czarnym. Za chwilę powinien dojść do nas asfalt i wówczas będzie prawie czternaście kilometrów naszej trasy, a to oznacza, że zostanie tylko dwanaście. Piękna sprawa. Eee, no cóż, dobry czas. Ten śnieg jakoś nie topnieje za bardzo, ale są takie miejsca oblodzone, na które trzeba bardzo uważać, bo no, można się bardzo mocno poptłuc. Zbliżamy się, proszę Państwa, do Polichna. Tutaj za chwilę skręcimy w prawo pomiędzy szczytami Hutek i Grabówek. Zejdziemy do Polichna i tam będzie pierwszy punkt kontrolny. Jedyny na trasie dla nas, bo tutaj dla tych, co biegną na czterdzieści dziewięć kilometrów, czy idą na czterdzieści dziewięć, no to tych punktów jest trzy chyba. Natomiast i potem wrócimy się tą samą drogą. Widać, że niektórzy właśnie wracają się już z punktu kontrolnego i wtedy pójdziemy tam w lewo. Tam są, między innymi tam jest kopalnia Miedzianka, w nią, w stronę właśnie kopalni Miedzianka się udamy i potem przez jeszcze jeden wierzchołek dojdziemy do jaskini Piekło nad Skibami, ale o tym będę mówił w dalszej części materiału. Jesteśmy, proszę Państwa, na punkcie kontrolnym Polichno, szkoła podstawowa. Czas dwie godziny dwadzieścia osiem minut od wyjścia z, na, z mety. Chwila przerwy i ruszamy dalej. Na razie prowadzimy wśród piechurów. Au. Po naszej lewej stronie hałda zakładu górniczego i kopalni Miedzianka. A my tymczasem będziemy się za chwilę wspinać na czwarty, przedostatni nasz dzisiejszy szczyt, czyli na Stokówkę po miejscach dawnego kamieniołomu. Tam, proszę Państwa, poniżej nas dawny kamieniołom Stokówka. A my jesteśmy na szczycie, który nosi tą samą nazwę Stokówka.
trzysta cztery metry nad poziomem morza. Czwarty dzisiaj szczyt zdobyty. Przedostatni, bo jeszcze nas na do widzenia. Potem jak tu się wypłaszczy przed samymi Chęcinami, to potem przed samą metą za-, zacznie się jeszcze podejście pod górę zamkową na Chęcinach. A i tam trzeba będzie zachować jeszcze siły. Oj, trzeba będzie. No i właśnie jaskinia Piekło pod, czy nad Skibami. trzy godziny dziewięć minut od startu w Chęcinach. Proszę Państwa, jaskinia długość jej pięćdziesiąt siedem metrów, deniwelacja osiem metrów. Od lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku jest to pomnik przyrody nieożywionej. My natomiast już ze szlakiem niebieskim będziemy raczej, raczej łączyć się, żeby dojść do Chęcin, mijając dwa rezerwaty przyrody, ale o nich opowiem w najbliższym czasie. Jakie, proszę Państwa, by to było piekło, gdyby nie było diabłów? Tu, tam, tam. Pełno diabełków. Piekielnego, piekielnej czeluścia. Zresztą widzieliście zdjęcie przed chwilą. To był lej krasowy. Także piekło po prostu. To się idzie i się zapada po prostu. I można powiedzieć, że to wszystko. I mamy też piękny tron piekielny tutaj. I kolejnego diabełka. Dobra, proszę Państwa. Schodzimy na dół. Idziemy w stronę Chęcin. Au. Przed nami po prawej majaczy się już zamek w Chęcinach. Zbliżamy się do niego, proszę Państwa. Jesteśmy już na tej płaskiej trasie. Po naszej lewej stronie jest Góra Żakowa i tam, na tej górze Żakowej, mamy rezerwat, też o tej samej nazwie. Rezerwat przyrody Góra Żakowa, która, proszę Państwa, ma e, pięćdziesiąt przecinek czterdzieści jeden hektara powierzchni. Utworzony rezerwat w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. A co chroni? Chroni pozostałości po wydobyciu rud ołowiu oraz chronione rośliny. Po naszej lewej stronie teren kolejnego rezerwatu, tym razem rezerwat przyrody Góra Zelejowa, utworzonego w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku o powierzchni pięćdziesiąt jeden przecinek trzydzieści trzy hektara, który chroni zjawiska wietrzenia krasowego oraz mineralizację. No i oczywiście chronione są też tutaj rośliny i zwierzęta. Przed nami roztacza się piękny widok na Górę Zamkową i Górę Rzepkę. Na jedno będziemy musieli, musieli się wepsnąć, a na drugiej mamy metę. Au.
Proszę Państwa, wchodzimy powoli do miasta Chęciny. trzy godziny czterdzieści dziewięć minut od startu, a ogólnie nie licząc przerwy trzy godziny, to znaczy licząc przerwę trzy godziny pięćdziesiąt sześć minut. Miasto Chęciny lokację uzyskuje po tysiąc trzysta szóstym roku, ale z jakichś źródeł odnalezionych znaleziono pewnie, że jest to rok dokładnie tysiąc trzysta dwudziesty piąty i dlatego, jak już wiecie z shorta, w tym roku Chęciny obchodzą swoje siedemsetlecie e, lokacji miasta, a ta nasza dzisiejsza impreza, czyli zimowy maraton świętokrzyski, organizowany przez Świętokrzyski Poziom Gór, w sposób piękny urzeczywistnia ten jubileusz tego królewskiego miasta. Po naszej lewej, proszę Państwa, stronie wielki parking. To tu rozpoczynał się pierwszy Marsz Morsa. Proszę Państwa, docieramy już szlakiem niebieskim od właśnie jaskini Piekło nad Skibami. Szlak niebieski ma długość sześćdziesiąt dziewięć kilometrów, łączy Chęciny z Łagowem, a od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku nosi imię Edmunda Padenowicza, e, słynnego regionalisty i krajoznawcy, który żył w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem. Idziemy tak jakby trasą niegdyś pierwszego Marszu Morsa, aż do parkingu, gdzie zostawiliśmy samochód. Zostało nam jeszcze jakieś kilometr sto. No i teraz brzmi pytanie, ile zachowaliśmy sił z całej trasy, bo zostaje nam wejście na górę zamkową, a potem już zostaje to dziewięćset metrów lekkiego, przyjemnego przejścia pod metę. Tutaj, proszę Państwa, jakieś cztery godziny temu wchodziliśmy na trasę. Zaczynała się nasza pętla. Tu za naszymi plecami parking, gdzie samochód zaparkowałem. Tu zamek. Tą drogą dzisiaj już szedłem dwa razy. Teraz idę po raz trzeci. Ale teraz po to, by to ukończyć. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. No, ale to ktoś, kto przyczepiał sobie, nie myślał o tym, że rzeczywiście tak jest, bo wśród piechurów na dystansie dwudziestu sześciu kilometrów przychodzę jako pierwszy.
Dystans piękny. Przewyższeń sześćset metrów. I oto, proszę Państwa, meta. dwadzieścia sześć kilometrów. W cztery godziny dwadzieścia dwie minuty. Wchodzimy na pierwsze miejsce wśród piechurów. Od początku do końca. Na jedynce. Au! No i proszę Państwa, już przy Hondzie. Już za chwilę się przebierzemy. Tutaj jeszcze popatrzcie sobie za moimi plecami zamek w Chęcinach. Przebierzemy się i ruszymy do Krakowa. <coughs> Mam nadzieję, że zajmie mi podróż też około godziny. No wiadomo, że jest jeszcze widno, więc będzie się wracało znacznie lepiej niż po ciemku. Dziękuję, że byliście wraz ze mną. Oczywiście ja ze swojej strony zapraszam na wszelkiego rodzaju imprezy organizowane przez Świętokrzyski Poziom Gór. Najbliższa taka impreza to przedwiośnie, które będzie już w kwietniu i wtedy będą dystanse czterdzieści cztery, siedemdziesiąt sześć kilometrów i one się liczą do super piechura, a dla super ultra wybitnych wariatów jest jeszcze sto dwa kilometry po Górach Świętokrzyskich. Widzimy się w następnych trasach, trekkingach i innych aktywnościach fizycznych. Mówił dla Was, pokazywał to piękne wydarzenie, czyli zimowy maraton świętokrzyski na trasie z E C E G przez Grzywy, Grząby, <coughs> przez między innymi Polichno, Jaskinie, Piekło, Chęciny i z powrotem do E C E G. Podróżnik iti. Na razie!
Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.